Jesteśmy na Zamku Piastowskim. Tutaj piknik związany z funduszami europejskimi organizowany przez Urząd Marszałkowski i mamy przyjemność rozmawiać z jedną z osób, które reprezentują tą instytucję. Jak można przedstawić się z godności?
Stefania Koczar-Sikora, zastępca dyrektora Departamentu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego, a Departament Rozwoju i Transformacji Regionu.
Pięknie, bardzo długa nazwa, trudno <laughs> jest zapamiętać, ale okej, dobrze, że nagrywamy.
<laughs> Na jednym oddechu, tak.
Jest tutaj bardzo taki szeroki wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o zwiedzanie tego pikniku, bo wszystkim się kojarzy, wystąpi dzisiaj Natalia Szroeder, będzie fajnie, będzie koncert, ale Państwo przywieźliście dosyć dużo stoisk, takich związanych, rozumiem, z funduszami, żeby pokazać, że te pieniądze nie idą na marne.
Tak. Naszą intencją jest pokazać to, że środki europejskie tak naprawdę trafiają do każdego mieszkańca regionu i zwykle kojarzymy je z takimi budynkami, z projektami infrastrukturalnymi, a tak naprawdę w ramach tego cyklu pikników tegorocznych chcieliśmy się skupić i pokazać, że są to tak naprawdę projekty, które towarzyszą mieszkańcom. Mamy tutaj projekty związane z profilaktyką zdrowotną, z której korzystamy. Mamy działania adresowane dla dzieci, a bardzo wiele projektów jest adresowanych czy dla dzieci, które muszą mieć zajęcia wyrównawcze, czy wprost przeciwnie dla wybitnie zdolnych, różne tego typu zajęcia edukacyjne. Mamy tutaj również pokaz projektów technologicznych, bo spora pula środków trafia dla naszych przedsiębiorstw, które z kolei dzięki temu się rozwijają, więc jakby to spektrum dzisiaj jest trochę i dla społeczeństwa, i dla gospodarki, ale przede wszystkim dla ludzi. Taka jest formuła tych stoisk, żeby wędrując między nimi spędzić czas miło, czegoś się dowiedzieć o swoim zdrowiu, na przykład stworzyć jakąś kreatywną rzecz, przejrzeć się ofercie firmy, którą mamy, a z drugiej strony uświadomić sobie to, że tego typu projekty adresowane dla nas, dla mieszkańców wspierane są ze środków europejskich.
I ja powiem z takiego własnego oglądu, że wielu osobom, wielu ludziom nie kojarzy się, że coś pochodzi ze środków unijnych. Wiem, że są tablice, są oznaczenia, ale sobie myślą, ach, to po prostu tak się stało. A tymczasem, gdyby nie ta obecność nasza w Unii Europejskiej, gdyby nie to, że jesteśmy w stanie pozyskiwać te środki, wielu przedsięwzięć by po prostu nie było.
Skok cywilizacyjny, którego dokonaliśmy przez ostatnie 25 lat, na pewno ma bardzo duży udział środków europejskich i to chodzi, ja to postrzegam w wielu wymiarach. Z jednej strony oczywiście pierwsza fala to były projekty infrastrukturalne, bo musieliśmy zbudować taką tkankę materialną dla naszego rozwoju. Druga fala to są właśnie te projekty miękkie, adresowane dla ludzi, gdzie czasami trudno, tu nie ma tabliczki przypiętej do tej usługi, trochę trudniej zdać sobie sprawę, że te wszystkie projekty, które nas rozwijają, poprawiają stan naszego zdrowia, rozwijają przedsiębiorczość, wzmacniają firmy, to też są projekty europejskie, więc to jest ta druga fala. A trzecia jest taka, że ucząc się startować o te środki, rozwijając, jakby rozliczając te środki, my zdobywamy też takie kompetencje, umiejętności, które nam się przydają przy zarządzaniu swoimi przedsięwzięciami na co dzień. Więc to jest też taki wymiar, powiedziałabym, instytucjonalny, który dotyczy i tych instytucji, które zarządzają środkami, i wszystkich biorców środków. Więc to też jest dla mnie taki wymiar rozwoju cywilizacyjnego, który się dokonuje i który nam potem daje przewagi w kolejnych działaniach, które podejmujemy.
Kojarzą mi się ogromne kwoty, które aktualnie właśnie województwo śląskie otrzymuje, pozyskuje. Nie pamiętam tej kwoty, ale one są naprawdę imponujące, tylko że zależy to wszystko od tych działań politycznych, ponieważ akurat obecny rząd generalnie ma z tym kłopot, powiedzmy bardzo oględnie, i tych pieniędzy jeszcze nie ma. Co dalej jakby w tej sytuacji, kiedy jesteśmy blisko tych środków, ale ich jakby bezpośrednio w budżetach jeszcze brakuje?
Już tłumaczę. Województwo śląskie na tą tak zwaną perspektywę, czyli na najbliższych kilka lat otrzymało bezprecedensową kwotę 5 miliardów 200 milionów euro od roku 2021 do roku 2029. Natomiast logika wydawania tych środków jest taka, że my w tej chwili promujemy te projekty, ogłaszamy na nie konkursy, różni biorcy, różne instytucje, osoby o te środki do nas startują, my oceniamy te projekty, wybieramy, podpisujemy umowę, wypłacamy środki z budżetu państwa i dopiero w momencie, kiedy państwo występuje do Unii Europejskiej o zwrot środków, to krytyczna jest ta kwestia związana z spełnieniem wszystkich warunków podstawowych. Innymi słowy, jeszcze to wyzwanie przed nami, a my nie czekając na to rozwiązanie, po prostu aby móc skutecznie skorzystać z tych środków, jakby całą tą skomplikowaną, sekwencyjnie ułożoną machinę uruchamiamy i jakby tutaj już te projekty się wybierają i realizują, więc my jesteśmy w toku. Tutaj absolutnie namawiamy, żeby z nich korzystać, startować, nie obawiać się tego.
To jeszcze zapytam ostatnio o scenerię tego pikniku, bo ona jest wyjątkowa. Nie wiem jak poprzednie, nie wiem jak te inne planowane, ale jest to tutaj w naszym regionie, w naszym powiecie miejsce szczególne. To jest taka nasza perła historyczna. Jak pani się tutaj podoba? Bo to jest coś, co może miejscowi tak nie odbiorą, że jest to coś, co prawda my jesteśmy w trakcie pewnej przebudowy, ale mimo wszystko, czy te w skali tych poprzednich pikników, czy pozostałych, jak to się prezentuje?
Z wielką przyjemnością, jeżeli realizujemy wszelkie działania w tej części województwa, tak, w subregionie zachodnim bardzo często trafiamy do Raciborza na Zamek Piastowski. Często organizujemy wydarzenia w środku. Jest ogromną przyjemnością, jak jesteśmy na dziedzińcu na zewnątrz, bo to jest magiczne miejsce i ono też ma swój walor i aurę i to jest dodatkowa dla nas przyjemność i bardzo często gościmy w Raciborzu na zamku, więc dla nas to jest też miejsce magiczne, tak jak dla mieszkańców. Więc czujemy się tutaj dobrze i myślę, że to jest właśnie dobra energia i dziedziniec jest niepowtarzalnym, bardzo dobrym miejscem do organizacji takiej imprezy w formule piknikowej. W innych częściach województwa zdarzało się, że na przykład było to na terenach zielonych, w parkach, ale wydaje się, że tutaj dziedziniec jest najlepszym miejscem dla takiego wydarzenia.
Pięknie, bardzo dziękuję za wypowiedź. No.